Jeszcze tak tytułem uzupełnienia do tych czterech fragmentów, które dzisiaj omówiłem. Księga Wyjścia, dwudziesty pierwszy rozdział, wersety od jeden do czterech. Tam była mowa o tym, że hebrajski pan mógł unieważnić małżeństwo hebrajskiego niewolnika, kiedy on odzyskiwał wolność. No bo tam pisze, że jak pan dał mu żonę, a niewolnik izraelski odzyskiwał wolność w siódmym roku, no to pan tę kobietę, żonę mu zabierał. Ja chciałbym nawiązać, jak to wygląda w organizacji Świadków Jehowy. No ja nie uznaję pierwowzorów i analogii, które obowiązują w tej organizacji, ale jeżeli ciało kierownicze wymyśliło, wymyśliło te pierwowzory, analogie, od niektórych odeszło, no to chciałbym ten temat pociągnąć. Świadkowie Jehowy są niewolnikami ciała kierowniczego. A ciało kierownicze wymyśliło mnóstwo chorych, niebiblijnych wytycznych. No między innymi ostracyzm, żeby unikać osób, które odchodzą od organizacji. Nawet nie rozmawiać z najbliższymi krewnymi, czyli z dziećmi, z wnukami, z rodzicami, dziadkami czy innymi krewnymi, którzy odeszli od organizacji, ale dalej są ludźmi wierzącymi w Pana Boga. Kapłańska, dwudziesty pierwszy rozdział, werset dziewiąty. Jak córka kapłana dopuściła się nierządu, należało ją spalić. No, co prawda w organizacji nie stosuje się palenia ludzi, którzy odchodzą, ale tak jak wspomniałem, stosuje się niebiblijny ostracyzm i cierpią przez to świadkowie Jehowy, cierpią byli głosiciele, a nawet cierpią krewni świadków, którzy oczywiście nie należą do organizacji. Są to cierpienia emocjonalne, psychiczne i duchowe. To jest takie niejako jakby zabijanie tych ludzi w sensie takim symbolicznym. Zabija się więzi rodzinne, więzi emocjonalne między członkami rodzin, jeśli chodzi o rodziny Świadków Jehowy. Pierwsza Księga Królów, ósmy rozdział, wersety sześćdziesiąty drugi i sześćdziesiąty trzeci.
Podczas oddania świątyni do użytku za czasów króla Salomona niby rzekomo przeznaczono sto czterdzieści dwa tysiące zwierzęta. Chociaż ja w to nie wierzę, że tyle zwierząt hodowlanych było przeznaczonych na ofiarę całopalną za czasów króla Salomona, kiedy oddano do użytku świątynię. A jak to wygląda w dobie obecnej w organizacji? Oddano do użytku tysiące sal królestwa i sal zgromadzeń. No a na tych salach, wiemy, jest manipulacja oraz indoktrynacja, czyli tak zwane pranie mózgu, bo zebrania są dwa razy w tygodniu, kiedyś nawet były trzy razy w tygodniu. Trzy razy w miesiącu są y, kongresy, no kiedyś na salach, teraz to się odbywa online, na Zoomie, ale też przez Zooma, przez internet jest pranie mózgu. No i są dowody na to, że jest czerpanie korzyści finansowych, jeśli chodzi o, zgromad- o większe zgromadzenia, które się odbywają na salach zgromadzeń. Bo są dowody, że wiadomo, no, część pieniędzy to są koszta. Yy, prąd, woda, środki czystości, ale część pieniędzy, nadwyżka, idzie na przykład do Nadarzyna, a stamtąd szła do Nowego Jorku, obecnie do Warwick. Są na to dowody. Co jeszcze? Księga Sędziów, jedenasty rozdział, wersety od trzydziestu do czterdziestu. Córka Jeftego z tego opisu miała być złożona na ofiarę całopalną. A jak to wygląda w organizacji? No, co prawda nie składa się dzieci na ofiarę całopalną, nie rzuca się ich na ogień, ale od tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku obowiązuje zakaz transfuzji krwi, wprowadzony przez prezesa Towarzystwa Strażnica Natana Nora. I są dowody, że przez ten niebiblijny zakaz transfuzji krwi w organizacji od tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku do dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku zmarło co najmniej kilkanaście, jeśli nie kilkadziesiąt tysięcy świat-, dzieci świadków Jehowy. No, nie mówiąc już o osobach dorosłych, ale niepotrzebnie zostały uśmiercone dzieci świadków Jehowy. One nie doczekały dorosłości. Nie mogły na przykład już wybrać y, szkoły zawodowej, średniej, albo czy będą korzystać ze szkoły wyższej, z wyższych studiów. Nie mogły podjąć pracy zawodowej, nie mogły założyć rodzin, nie mogły mieć własnych dzieci, bo umarły przez chore wytyczne, mając kilka czy kilkanaście lat. To jest przykre.
No i tutaj tak nawiązałem do tych pierwowzorów i analogii. Chociaż sam ich nie uznaję. <clears throat> Przepraszam. No ale wyraźnie widać, widać, że dalej są te pierwowzory i analogie, oczywiście w sensie negatywnym, które krzywdzą dorosłych świadków, bardzo krzywdzą dzieci i krzywdzą też krewnych, którzy są spokrewnieni ze świadkami, a nie należą do tej chorej organizacji. To tyle w tym temacie. Dziękuję za wysłuchanie. Pozdrawiam i życzę dalszych, kolejnych błogosławieństw Bożych w kolejnych dniach waszego życia.